Mister Protasiewicz.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Nie mam wątpliwości, że dobro pracowników leży wszystkim posłom, którzy biorą udział w tej debacie, na sercu, a zwłaszcza bezpieczeństwo w miejscu pracy, wykonywania pracy. Mamy zatem świadomość, że obecna dyrektywa o czasie pracy wymaga pewnych poprawek. Pytanie tylko, w jakim kierunku i jakich. Nie jest to łatwe zadanie i przez kilka lat było przedmiotem sporu zarówno w parlamencie, jak i następnie w Radzie. Wreszcie Rada wypracowała kompromis, rozsądny kompromis. Ciężko jest dzisiaj, mówię to do kolegów, którzy domagają się twardego stanowiska w sprawie opt-outu, oczekiwać od rządów państw, których większość stosuje zasadę opt-out, że się z tej zasady wycofają, zwłaszcza w obliczu kryzysu gospodarczego. A zatem, proszę Państwa, w moim kraju jest takie bardzo mądre powiedzenie. Lepsze jest wrogiem dobrego. Mamy dobry kompromis i ten kompromis zaakceptujmy w imię dobra pracowników w Europie. Dziękuję.
Ultimo intervento, mister De Rossa.
Very much, Mister President. Uh, I support the Cercas package. I think the bottom line on this debate is that human beings are social beings, they're not machines, and they shouldn't be treated as